Wych opuszczam właśnie to zarąbiste schronisko, które będę wspominał niesamowicie. No i ludzka gościna nie ma granic. Wczoraj, wczorajszy wieczór, cały stół zastawiony, dużo wina się lało, dużo się jadło, trochę się śpiewało po pijaku wspólnie. <clears throat> A gospodarz e, wziął ode mnie tylko za nocleg piętnaście lewa, czyli trzydzieści pięć złotych. Naprawdę niesamowity wieczór, to schronisko będę wspominał jako w sumie najlepsze, w jakim do tej pory byłem. <laughs> A teraz przede mną e, sześć godzin drogi do Melnika. Na szczęście jest w sumie praktycznie cały czas w dół, więc, więc gitara. <laughs> Lecimy dalej. Zobaczcie, co znalazłem w środku w górach. A tam jakaś kolejna chata, a tam jest już e, antena satelitarna nawet. No i taka panorama. Fantastyczna. Zobaczcie, e, chata pasterska zrobiona ze starego gaza. Tutaj mamy beczkę z wodą, jest nawet prysznic. No niezła pomysłowość. Nie palić ognia. W ogóle jakie auto. O i zobaczcie. I taka chata w środku. A tam drugi domek jest. O. Z anteną satelitarną. Czy jak to wygląda? Tu jest normalnie wszystko, tu można mieszkać. Nawet jedzenie jest. Niesamowicie to jest urządzone w środku. Tak prosto, a niesamowicie. Hm. Niesamowity widok, zobaczcie. Tak w ogóle to jestem absolutnie sam w calusieńkich tych górach. Ale widok! Woohoo! Zobaczcie, jaka gusza.
Także <clears throat> idę od idę od e, od ilu ja idę? Od, idę od półtorej godziny. Jestem absolutnie sam w całych górach Pirin. Nie ma tu żywej duszy. Zobaczcie w ogóle, jak ten las mrocznie wygląda. O! Jest totalna cisza. Przed chwilą miałem wspaniały, wspaniały wręcz widok. Można się poczuć, jakby się było jedynym człowiekiem na świecie. Chodzę za drzew i zobaczcie, co się dzieje. Ale widok. Dobry dzień. Hej. Hej. Wciska. No i doszedłem do miejscowości Rożen. Zostało mi już tylko pięć kilometrów do Melnika, ale jeżeli uda mi się tutaj kupić jakieś jedzenie, to nie idę dzisiaj do Melnika, tylko śpię pomiędzy Melnikiem a Rożenem, bo sobie upatrzyłem takie miejsce. Ciekawe, jak w rzeczywistości ono wygląda. O, o, nie ma to jak asfalt pod stopami. <laughs> A bez kitu, zwłaszcza w adidasach. Ale dzisiejszy dzień był piękny, tak widokowy, niesamowicie. I przede wszystkim jest mega ciepło, jest około dwudziestu stopni. O, jedzonko było naprawdę smaczne, dodatkowo poprawiłem jeszcze domowej roboty mlecznymi lodami, też były pyszne. No i czas dalej iść, fajnie się siedzi, ale czas iść dalej. W ogóle zobaczcie, jakie zarąbiste to podwórko jest. Takie naprawdę w starym, dawnym stylu. O.
O! Że ogólnie pustka totalna. Gusza. Ej! Super miejscówka, bo jest naprawdę mega spokojnie i cicho. <clears throat> Zarąbisty znowu. Zobaczcie to. A się po to tutaj przyjechałem. Melnickie piramidy. A to dopiero obrzeża. Na razie idę do cerkwi, bo tam jest podobno woda. Która, w sensie no, ujęcie wody. Uff. Za mną opuszczona cerkiew. Szkoda, że się nie da do środka wejść, jest cała pozamykana. Fajnie byłoby taką z-, za-, opuszczoną cerkiew od środka zobaczyć. A! Zobaczcie tylko na ten fenomen natury. Dzień dobry, moi drodzy. Właśnie wstaje nowy dzień. O, i czas się zbierać na punkt widokowy, na wschód słońca. No i się w końcu doczekałem. <clears throat> Słońce wyszło. Wspaniale oświetliło świat i ogrzewa. Znowu jakieś opuszczone budowle traf-, natrafiłem. Zobaczcie, co się dzieje. A tutaj zobaczcie, cztery betonowe stoły z betonowymi ławkami, nieużywane od wieków.
Zajrzyjmy tam. Kurwa, to chyba kibel. Kible. O kurwa. O kurde. Jakie przejście. O kurde. Czajcie to w ogóle? Tu jakaś umywalka. Hej! Lo. O kurwa, mać, co to jest? Hej, hej! Widzicie to co ja? Zobaczcie, tu jakiś stary, jakiś żyrandol tu wisi. O kuźde. Tu jaka balia. Stoły stare. Tam jakie wrota. Tu jakie drzwi. Hm, ale perełka, no nie? Ciekawe co za miejsce. Wiarygodne, co to za miejsce było. Widzieliście? Jakaś... Najpierw pomieszczenia yy, zrobił wykute w skale litej, yy, ale ładnie z płytkami, ze wszystkim, umywalki, jak jakiś bar czy coś. A głębiej grota normalnie wykuta z jakimś żyrandolem takim sprzed, nie wiem, jak były sto lat temu, na, na świecę jeszcze. Jakaś drewniana beczka. Ech. Ja pierniczę, ale miejscowa. Ech. Ech. Zobaczcie, jak tu domy wyglądają.
Jestem właśnie w opuszczonym budynku obok klasztoru i prawdopodobnie jest to część e, klasztorna. E, w ogóle jaki niesamowity widok stąd jest. A zobaczmy ten budynek sobie tutaj. A w środku, jak widzicie, tu gdzieś są schody. O. <laughs> E, jakie wzory na ścianach. O! Na dole jeszcze są poziomy, ale stąd schodów tam nie ma, żeby zejść na dół. Ale są jeszcze inne pomieszczenia. Także chodźmy do tych innych pomieszczeń. O kurwa, jaka dziura do piwnicy. Chyba nie przejdę, bo jest za głęboka ta dziura tutaj pod nogami. A! A tutaj, proszę bardzo, klasztor. Tak, to budynek klasztorny. Ciekawe. Klasztor ten pochodzi z trzynastego wieku. Jest to jeden z najstarszych klasztorów w całej Bułgarii. Dużo tutaj bardzo starych ruin. Są to pozostałości po całym kompleksie klasztornym, który właśnie był tutaj wybudowany w trzynastym wieku. O! Jednak do dzisiaj pozostał tylko ten klasztor, w którym już byliśmy. Był on też rozbudowywany i przebudowywany w piętnastym i szesnastym wieku. O! A reszta popadła w ruinę. A czy kawałek ściany też z ozdobami.
Beach. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek zakończymy w tym miejscu, tym jakże wspaniałym e, zachodem słońca w przepięknej scenerii. E, dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie. E, no i oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!